Cześć widzowie, piosenka Moje wakacje z kanału Mati Super Vlog, odnawiam wszystko. Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje. W Karwi nad morzem kąpałem się, a woda była bardzo zimna. Pamiątek dużo kupiłem, a byłem w Łebie, Władysławowie i Ostrowie. Jeziora, morza, hej, zwiedzę wszystko, co jest. A teraz śpiewamy. Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, hej, hej, hej. Gordejki, <clears throat> wakacje, Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, hej, hej, hej. Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, hej, hej, hej. W Garbatce na działce bawiłem się. W basenie woda taka, że hej. Super było się powygłupiać. A teraz jeziora, morza, hej, zwiedzę wszystko, co jest. Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, hej, hej, hej. Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, hej, hej, hej. Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, hej, hej, hej. Nad jeziorem trampolina, Gordejki to frajda, jazda na linie. W górach nad strumykiem lub w Zakopanem fajnie jest. Jeziora, morza, hej, zwiedzę wszystko, co jest.
Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, Karwia, wakacje, hej, hej, hej. Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, Gordejki, wakacje, hej, hej, hej. Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, Garbatka, wakacje, hej, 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 hej. Pa.